Witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim filmem. Dzisiaj już nie będę się na początku tak dużo rozgadywać, bo w sumie czasami wychodzi z tego groch z kapustą. Natomiast przekażę tylko informację taką, że zaczynamy jak zawsze od naszego projektu 360, ale zanim przejdę do przeszywania kolejnego elementu, chciałabym bardzo serdecznie zachęcić wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Obiecywałam, że kokardka zostanie przeze mnie, ta czerwona, przyszyta po skończeniu filmu i dzisiaj na tej kokardce znajdzie się taka mała ozdoba i będzie to taki piękny guziczek perłowy, perłowo-złoty właściwie. No i za chwilę go przyszyję. No i jest już tu, element znalazł już swoje miejsce, jest tutaj na tej kokardce, a ja już przechodzę do pokazywania Wam moich zdobyczy z second handu. Jako pierwszą pokażę Wam taką marynarkę, żakiet, taką narzutkę powiedzmy, zapinaną na guziki, na czarne w dodatku guziki. Jest to całe w takim pięknym zielonym kolorze i na całej powierzchni znajduje się taki wzór brokatowy, zielony, również taki śliczny. Nie wiem, czy będziecie to widzieć akurat na swoich ekranach, natomiast, bo niekiedy jest tak, że coś ma piękny wzór, a nie zawsze też właśnie w filmach to widać. Zwróciłam na to uwagę, więc możecie wierzyć mi na słowo, że jest tutaj naprawdę przepiękny wzór brokatowy, świecący. Podoba mi się to, że na tym czymś są takie właśnie czarne, ozdobne, piękne guziki. Jest to na pewno stara rzecz, materiał nie jest może za przyjemny, ale stylizacja, która Wam się wyświetli, jest z czarnymi takimi spodniami, które niedawno Wam pokazywałam, czyli zetknięcie się takiej nowoczesności z czymś takim strychowym, starym. Dzięki temu te dwie rzeczy się tak fajnie uzupełniają. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób i zapłaciłam za to 4 zł. Kolejna rzecz to jest coś trochę dużego, trochę może kiczowatego, ale gdzieś tam mi się podoba, ponieważ jest to taka bardzo kolorowa rzecz i było to dla mnie wyzwanie. Zapłaciłam za to 5 zł i powiem Wam, że gdy tylko to zobaczyłam, wiedziałam, że raczej nikt tego nie kupi, ponieważ po pierwsze jest to w rozmiarze 46, Po drugie, trzeba naprawdę umieć to wystylizować. To nie są wcale takie proste rzeczy. Teoretycznie można założyć do tego dżinsy i tak na spokojnie jakoś to zrobić, ale naprawdę takie te zwariowane rzeczy nie jest wcale tak do końca łatwo wystylizować, bo można po prostu siebie zrobić pajaca, można gdzieś tam przesadzić w którąś stronę. Jak zwykle staram się doszukiwać jakichś takich bardziej wyraźnych wzorów, dominujących kolorów, które znajdują się na danych rzeczach. No i tutaj rzuca mi się kolor czerwony, dlatego czerwony i ten kobaltowy, granatowy, dlatego dobrałam sobie czerwone botki do stylizacji i kobaltowe, takie szalone wręcz, bo to jest bardzo taki odważny kolor, jeśli chodzi o spodnie. Stąd też u mnie taka stylizacja, nie bez powodu, ze względu właśnie tutaj na te kolory, które znajdują się na tym swetrze rozpinanym. Z tyłu prezentuje się to w ten sposób. Gdzieś tutaj na przykład rzuca mi się kolor w oczy, ten limonkowy piękny i myślę, że jeszcze jakąś stylizację wymyślę sobie z tym sweterkiem, właśnie coś z kolorem limonkowym. Tak, jeszcze jedna rzecz, która została mi do zrobienia, jeśli chodzi o ten kardigan, ten sweterek, no to troszeczkę sobie samą końcówkę rękawa dopasuję, dosłownie tak gdzieś 5-6 centymetrów i wtedy to będzie w ogóle inaczej wyglądało. Będzie można, ta cała wielkość tego swetra pozostanie taka, jaka jest. Dzięki temu, że ten rękaw będzie zwężony, będzie to wyglądało naprawdę przyzwoicie, dobrze i dałam temu po prostu drugie życie. Dzisiaj właśnie będzie dużo takich staroci. Jeszcze nie powiedziałam, co mam na sobie. Na sobie mam sukienkę z jedwabiu, która już zdążyła mnie troszeczkę poirytować, bo ona się strasznie gniecie, a prasuje się tę sukienkę paskudnie, paskudnie, naprawdę ciężko, chociaż jest taka śliczna i dlatego jej dałam drugą szansę i jej wybaczyłam po prostu. Kolejna rzecz to jest również staroć jakiś taki. Jest to sweter taki, jakby to Wam powiedzieć, co to jest właściwie za... Na pewno jest to bardzo miłe i bardzo ciepłe, bo już gdzieś w tym po prostu ostatnio ubrałam się po prostu w to i było mi naprawdę bardzo ciepło. Podoba mi się jak zawsze takie tutaj zdobienie, bo jest ono naprawdę bardzo ładne. Dodatkowo występuje również takie te perełki, te wzorki na rękawach, na ich końcówkach. I powiem Wam tak, fajne tutaj są te kolory gdzieś, że jest tutaj ten szary dodatkowo, nie tylko srebrny i czarny, ponieważ można sobie wtedy jakieś takie bardziej szalone stylizacje zrobić z tym, pomimo że to są takie stonowane kolory.
Otóż ja mam gdzieś buty właśnie w takim kolorze szarym i już mam w głowie kolejną stylizację, jeśli chodzi o ten sweter. I wyświetli Wam się moje takie dziwadło, bo zawsze mam jakieś takie dziwne pomysły. Kupiłam ostatnio sobie bardzo dużo takich aksamitnych gumek do włosów, które sprawdzają się rewelacyjnie nie tylko na włosach, ale również mogą stanowić ozdobę naszego ubrania. I kiedyś wspominałam Wam, że mam taki sposób na ozdabianie ubrań bez użycia nici, igieł, maszyny do szycia, dla osób, które po prostu gdzieś chcą mieć coś innego i to jest taki bardzo prosty sposób, który sobie wymyśliłam. Kupcie sobie dużo takich właśnie gumek aksamitnych i można je zakładać sobie na rękawy. Będziecie widziały zresztą w kolejnych stylizacjach, co tam właśnie wykombinowałam. No też właśnie z tym swetrem, który przed chwilą pokazywałam, zapomniałam o tym wspomnieć. Założyłam sobie dwa kolory właśnie takich gumek. Kolory, które były tak jakby są nawiązaniem do swetra, który miałam. No i właśnie to spowodowało, że nie musiałam tych rękawów zwężać, a stylizacja mi się bardzo podoba właśnie przez założenie gumek do włosów na rękawy. I tutaj w tym wypadku wzięłam czarną aksamitną gumkę i związałam sobie ten sweter z przodu. Zrobiłam sobie po prostu taki bardziej dopasowany, krótszy. Można sobie kombinować jak się tylko chce. I kiedyś pokażę Wam, jak jeszcze trochę tych gumek dokupię, bo trochę mam ich za mało. Na przykład jak można ozdobić taką zwykłą, po prostu najzwyklejszą kurtkę zimową, bo na odzież wierzchnią również można te gumki na rękawy sobie założyć i wygląda to super, bo ja już gdzieś to sobie przymierzałam, patrzyłam i ten patent Wam i mój pomysł bardzo serdecznie polecam. Wracając do tego swetra, z tyłu jest on taki czarny, zwykły. Zapłaciłam za niego 10 zł. Jeśli chodzi o skład, to niestety nie ma tutaj żadnej metki. Kolejna rzecz to jest stary żakiet w takim żółtym, bladym, żółtym odcieniu. I do tego żakietu, do tej marynarki mam takie same właśnie buty w takim bladym, żółtym kolorze. I to jest w tym momencie taki mój nierozerwalny zestaw. Dosłownie te kolory są identyczne. Długo szukałam, powiem Wam szczerze, takiego swetra, który będzie gdzieś tam w odcieniu tych butów, bo uwielbiam sobie tworzyć takie właśnie swoje własne zestawy. Oczywiście tę marynarkę można sobie zestawiać jeszcze na milion różnych sposobów. Będzie super wyglądała z czernią, czyli cała stylizacja powiedzmy czarna i gdzieś tam tylko akcent właśnie w postaci tego żakietu. Będzie to super wyglądało. Zostało mi to troszeczkę wypielęgnować. Kupiłam to za 4 zł.
I bardzo mi się naprawdę ten stary żakiet podoba i gdzieś tam chętnie po takie stare rzeczy sięgam, bo one są rewelacyjne. Zresztą, jak wiecie, ja kupuję wszystko to, co mi się tak naprawdę podoba. Nie ma tutaj metki ze składem, czy jest? Zaraz zobaczymy. Jest to 100%, nie, przepraszam, 100% poliester to stanowi podszewka, natomiast ten żakiet to jest 35% wiskozy i 65% poliester. Kolejne takie pantalony, kalesony, jak ja się śmieję, bordowe, które zostały przeze mnie również zwężone, ponieważ wymyśliłam sobie stylizację z tym żółtym żakietem, który przed chwilą Wam pokazywałam. Dlatego chciałam, żeby to już było takie dopracowane. One są ciepłe, nadają się właśnie na teraz, mają przepiękny kolor i dlatego je kupiłam. Ostatnio często zaglądam na takie właśnie działy z tymi spodniami i z takimi różnymi leginsami, pantalonami, jak ja to nazywam, ponieważ one sprawdzają się rewelacyjnie. Uwielbiam je i naprawdę do wielu rzeczy mi pasują. I wiadomo, że ta stylizacja nie będzie jedną, jedyną z nimi, ponieważ na pewno będę często po nie sięgała, gdy tylko nadarzy się taka potrzeba, okazja, więc na pewno będę z nich korzystała. Z tyłu one takie same jak z przodu, no po prostu tak w kamerze to na pewno nie jest nic ciekawego tak pokazując, bo ktoś, kto na przykład jest tutaj może po raz pierwszy <laughs> i sobie gdzieś tam może film przewinął, czy coś zobaczy takie kalesony, to zastanowi się, co ja takiego pokazuję. Ale Wy już mnie znacie, więc wiecie, że stylizacje z takimi właśnie cudactwami różnymi są fajne i też Wam polecam naprawdę kupować sobie takie właśnie pantalony, kalesony i tego typu rzeczy. I zapłaciłam za nie 4 zł. Kolejna rzecz to jest takie coś słodkiego, po prostu cukierkowego. Jest to sweter, który nosimy, tak wiecie, opada on po prostu na ramionach i przez to mi się on podoba. Gdyby był taki normalny, normalnie by go się nosiło, nie kupiłabym tego swetra. Podoba mi się właśnie to, że nosi się go tak w sposób opadający na ramionach. I ten sweter jest ogólnie no, bardzo fajny, można tak powiedzieć. Jest taki inny, takiego nie mam jeszcze w swojej szafie, więc podoba mi się jeszcze w nim tutaj ta klamra. Na początku, jak go zobaczyłam, to pierwsze takie wrażenie, to pomyślałam sobie, no dobra, jest to oryginalny, taki inny, czy troszeczkę może taki kiczowaty, ale jak go ubrałam i stworzyłam sobie stylizację, to już później zaczął mi się bardzo, bardzo podobać. Wiedziałam, że na pewno u mnie jakieś zastosowanie znajdzie, a nie sądzę, że ktoś by ten sweter kupił. Tak podejrzewam, że raczej nie. Obserwując gdzieś tam ostatnio ludzi, co ludzie biorą, to stwierdzam, że tego swetra by nie kupili. Ja go kupiłam za 4 zł. 4 albo 6, widzicie, nie pamiętam. Albo 4, albo 6 zł. No, 2 zł, niewielka różnica. I tak, to jest 95% akrylu i 5% lajkry.
Więc fajny, wiedziałam, że to jest coś gumowanego, elastycznego, ponieważ on jest właśnie taki rozciągliwy, fajny, naprawdę super się układa na sylwetce. Kolejna rzecz to jest po prostu taka bokserka męska w dodatku w rozmiarze M, tak, kupiona na dziale męskim i powiem Wam, że lubię takie rzeczy, latem zwłaszcza, ponieważ są one dla mnie takimi sukienkami czasami po prostu pod spód zakładam taką odpowiednią bieliznę, która takie crop topy różne i gdzieś tam fajnie to wygląda. Do tego w jakieś takie sportowe obuwie, aż trudno w to uwierzyć, ale tak, latem po takie sportowe obuwie sięgam, jeżeli chcę taką rzecz wystylizować. Dzisiaj taka nietypowa stylizacja, ponieważ po prostu założyłam sobie tę bluzkę na kombinezon mój jeansowy, który znacie. No i stylizacja mi się podoba. Do tego dobrałam sobie szare botki z czarnymi klamerkami, które pasują tutaj kolorystycznie do całej tej stylizacji. Jest to taka stylizacja nietypowa, wykombinowana. Mi się podoba i mam zamiar się tak naprawdę ubrać. I powiem Wam, że uwielbiam tak kombinować, ponieważ uważam, że na tym poziomie filmów moich muszę pokazać Wam coś innego, coś takiego, gdzie nie znajdziecie tego nigdzie, więc i coś, co po prostu Wam się spodoba. Ponieważ gdybym chciała normalnie tak tą bluzkę Wam pokazać, to założyłabym ją tak, jak opisywałam przed chwilą, czyli latem, tak jak to wszystko noszę. No i stylizacja byłaby po prostu poprawna, a tak jest jakaś taka szalona i może kogoś w ten sposób do czegoś, do takich podobnych stylizacji jakoś zainspiruje. Zapłaciłam za to 4 zł. Kolejna rzecz to jest sweter projektantki Tory Burch i nie wiem, czy jest to sweter oryginalny, ponieważ ciężko jest takie rzeczy sprawdzić. No niby po metce można, bo metka ogólnie jest jakaś taka stara. Sweter jest tutaj też metka taka w środku. Ma fajny skład, więc teoretycznie mogłoby się to wszystko zgadzać. Made in Italy i skład tego swetra to jest 95% wiskozy i 5% lajkry. Jest naprawdę przemiły. Ja ten sweter po prostu kupiłam, bo on, no niestety, no po prostu gdzieś mi się tam spodobał. Nikomu się nie podobał, mi się spodobał. Gdzieś tam tutaj się coś zaświeciło, fajnie to wyglądało, jakaś taka gwiazdka. Wiedziałam, że tak, rękawy muszę sobie dopasować delikatnie, końcówkę rękawów. No i sweter w sumie też by się przydało tutaj troszeczkę zwęzić. Stylizacja wyświetli Wam się ze spódnicą, moją taką jedną z ulubionych, uwielbiam tę spódnicę i gdzieś tam fajnie ten sweter z tą spódnicą wygląda, bo ogólnie rzeczywiście może jest szary, bury, ponury, nic ciekawego, ale tak sprawdziłam jego skład i od tego się zaczęło. No i ten sweter po prostu wzięłam ze względu na ten skład, bo wiedziałam też, jak go od razu wystylizować. Wiedziałam, że z tamtą spódnicą Z tą spódnicą, która Wam się wyświetli, to będzie duet taki i całość nierozerwalna. Gdzieś w swojej garderobie mam podobny sweter, już Wam go pokazywałam, też w takim cudownym składzie, na pewno Wam go skojarzycie. O podobnej jakby kolorystyce, tylko tamten ma troszeczkę więcej bieli w sobie, takiego, ten nie ma właściwie, ale gdzieś tam one są tak jakby troszeczkę może podobne na pierwszy rzut oka, ale tak naprawdę są inne i ja nigdy nie kupuję dwóch takich samych rzeczy, więc ten sweter ma taki troszeczkę inny kolor, jest podobny, ale jest inny. I zapłaciłam za ten sweter 10 zł. Kolejna rzecz to jest po prostu basic taki. Kupiłam sobie takie narciarki czarne, które oczywiście są do przeróbki, bo wszystko, wszystko muszę przerabiać. Niestety muszę je dopasować sobie w talii, bo są za duże. Stylizacja wyświetli Wam się również z tym sweterkiem, który przed chwilą pokazywałam. Do tego pasek jakiś taki ozdobny, troszeczkę takiego błysku i narciarki mogą być. Są to ogólnie takie zwykłe, powiedzmy, leginsy, no nic takiego specjalnego, ale one też mogą gdzieś tam, oczywiście po przeróbce, być mi potrzebne. Zapłaciłam za nie 5 zł. Ostatnia rzecz w dzisiejszym filmie to jest, jak zawsze, nie wiem jak to nazwać, i już powiem Wam szczerze, że się przygotuję na następny film, zobaczę sobie co to jest, nauczę się tego po prostu nazywać. Dobra, jest to taka bluzka pikowana, taka kurtka, żakiet, żakiet nie może. Dobra, więcej <laughs> nie będę mówić. Marka jakaś HMC, nie wiem nawet czy dobrze to przeczytałam. To jest w 100% wykonane z wiskozy i spodobały mi się w tym kolory. Przede wszystkim jest to piękny, zielony odcień całości. Natomiast tutaj moje jakby oczy powędrowały ku temu pomarańczowemu odcieniu, gdzieś tutaj na tych wzorkach. Również widać fiolet, czerwień i te wzorki są naprawdę przepiękne. Zapłaciłam za to 10 zł. Jest to naprawdę świetne gatunkowo. Te wiskozy też są fajne. Tu widzę jakąś taką maleńką dziurkę, ale na podszewce, ale to jest szybka sprawa, jeśli chodzi o zszycie tego. Bardzo mi się ta rzecz podoba. I dzisiaj wyświetlą Wam się dwie stylizacje. Jedna z pomarańczową sukienką, tak jak pamiętam, i do tego fioletowe botki, takie te krótsze. A druga stylizacja to jest czarna sukienka, którą też Wam pokazywałam, taka dzianinowa, która jest rewelacyjna. I do tego pomarańczowe szpilki. Naprawdę, jeśli chodzi o tę rzecz, można pobawić się tutaj, poszaleć i przeróżne stylizacje stworzyć. Myślę, że jakąś taką stylizację z tym zrobię i na pewno pojawi się to na Instagramie, taka po prostu dodatkowa jakaś jeszcze propozycja z mojej strony. Także to wszystko już na dziś.
Pokazałam Wam już wszystkie moje rzeczy. Mam nadzieję, że przypadły Wam do gustu. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystkie komentarze. Powiem Wam tylko, że kolejny odcinek to będzie taka petarda, będą cudowne rzeczy. Właściwie kolejne dwa odcinki. Zgromadziłam po prostu zbiór takich prawdziwych perełek, jakoś tak i kolorystycznie będą do siebie podobne. Jeżeli tylko zdradzę, że ktoś nie lubi koloru niebieskiego, to tego niebieskiego będzie bardzo dużo. Bardzo dużo niebieskiego, fioletu, wszystkiego i myślę, że w kolejnym odcinku wprowadzę Was już w ten mój świat, do tej mojej głowy i do tej mojej wyobraźni. I tyle. Dobra, mówię tak jak chcę i już. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.